Dzisiaj dosyć wczesna pobudka, najwcześniejsza ze wszystkich, jak się do tej pory mieliśmy, szósta piętnaście. Tak? Ale poszedłeś chwilę wcześniej spać i to pewnie dlatego. Eee. Więc spędzamy nas, nasz poranek tutaj. Ja ogólnie jestem w trakcie nagrywania filmu sennego i nie wiem teraz, czy on będzie pierwszy, czy ten vlog będzie pierwszy, ale uznałam, że nagram vloga z długiego weekendu, bo wyjeżdżamy na długi weekend. Może nie na cały długi weekend, ale, na, ale od piątku. Ale dzisiaj mamy też wolne, więc uznałam, że nagram sobie dodatkowego vloga właśnie z, z tego długiego weekendu. E, a w międzyczasie albo później dokończę nagrywanie tego vloga sennego o naszym maluszku i jego śnie. Także zabieram Was ze sobą na ten długi sierpniowy weekend. Powiem Wam, że bardzo lubię z rana spacerować. Właśnie czy to w niedzielę, czy w jakieś święta. Dzisiaj mamy piętnastego sierpnia, bo wszystko pozamykane, ludzi nie ma, a samochodów mało. I można sobie w ciszy i w spokoju pospacerować, a jeszcze z rana nie ma takich upałów jak w ciągu dnia, więc korzystamy, łapiemy słońce. Świeżego powietrza nie za bardzo, no ale yy, po prostu spędzamy sobie czas na dworku. Lubię to. E, szczególnie właśnie takie dni wolne od pracy, e, bo nie ma tego zgiełku całego. Można tak się zrelaksować i właśnie no tak jakby teraz iść zupełnie samemu i korzystać z pogody. O. Także idziemy dalej i cieszymy się z tego wszystkiego, co mamy. Gdzie ty mnie zabierasz?
Idziemy?
Mhm.
Daleko. Przed siebie.
Będzie wesoło.
Gdzie tu was położyć? Może tu na chwilę. Jak widzieliście, mieliśmy dzisiaj chwilę dla siebie. E, małą dzienną randkę. Zostawiliśmy Czarka na chwilę z dziadkami. Spędziliśmy sobie chwilę we dwójkę tylko, a potem przyznam szczerze, nie wiem nawet kiedy zleciał mi dzień. Jesteśmy już od dawna w domu, jest dwudziesta pierwsza, Grzesiek poszedł się kąpać, Czarek śpi, a ja uznałam, że sobie ogarnę kuchnię szybko, bo jutro jedziemy już na Mazury. Trzeba będzie się jutro jeszcze spakować, parę rzeczy ogarnąć, więc uznałam, żeby chociaż mieć kuchnię czystą z rana, to sobie to zrobię i niedługo kładę się pewnie spać. Więc ogarniam i pewnie dobranoc. Sorry za wygląd, ale nie mogę z tego. O piątej trzydzieści skakał mi po głowie i nie chciał spać. A teraz zaprezentuję Wam Czarka, którego nie jestem w stanie dobudzić. Rozebrałam go z, ze śpiworka. Trzymałam na rękach, leżałam obok niego. A on śpi. Teraz zmienię mu pieluchę i zobaczymy, czy w ogóle się obudzi.
Ja nie wiem, o co tu chodzi. Mówię, piąta trzydzieści, jest godzina siódma teraz. Piąta trzydzieści skakał mi po głowie. I nie dawał spać, nie chciał spać. A teraz nie idzie go dobudzić. Wstał i co pierwsze robi? Idzie się wspinać. Ledwo oczy otworzył. Nie zdążyłam mu pieluchy zmienić. On już idzie wstawać. Już spakowanie w większości. Czarka torba gotowa, moja torba chyba gotowa. Zostało nam do spakowania jedzenie. W ogóle byłam jeszcze w Biedronce na chwilę po y, małe zakupy na drogę. Powiem wam, że to, co dzieje się na dworze dzisiaj, ja po prostu się roztopiłam. Czarek wypił całą butlę wody w drodze do Biedronki, z Biedronki. Eee, całego biboksa wody. I po prostu na dworze jest taki ukrop, więc teraz, póki mam jeszcze trochę czasu, chłodzimy się w mieszkaniu przed wyjazdem. Ale niedługo ruszamy na nasz pierwszy wyjazd z tym młodzieńcem. Zobaczymy, jak da radę w samochodzie i w innym miejscu niż w domu. Tak? <laughs> No. E, także spakowania za dużo nie nagrałam, bo wiecie, jak to jest pakować się z dziewięciomiesięcznym dzieckiem, które to, co ja złożę, rozwalało po całym pokoju, ale koniec końców się udało, spakowaliśmy się i niedługo ruszamy. <laughs> Tak, misiu? E, ruszamy w sumie trochę na jego drugą drzemkę, więc mam nadzieję, że część drogi nam prześpi, a resztę no to zobaczymy. Synu, <laughs> zobaczymy, jak to będzie. E, no. Z jednej strony się cieszę, z drugiej strony się stresuję, ale trzeba wierzyć, że będzie dobrze i że damy wspólnie radę. No, a na dworze tylko się kąpać w wodzie, co? Może nam się uda w jeziorku pokąpać. Zobaczymy. Mm, także biorę sobie strój, biorę jemu strój i może się uda, że się pokąpiemy. <laughs> Dzień dobry panu. Wstaliśmy, tak? Cisza. Spokój. Zwierzęta tylko słychać. No, zwiedzamy trochę. Zwiedzamy.
Nie była to najłatwiejsza noc. Nie mówię, że jestem wyspana, ale fajnie wyjść na takie łono natury. Jeszcze rosa na trawce, zwierzęta w tle. I zwiedzamy trochę z rana, tak? A, niedługo idziemy robić śniadanie. I pewnie zjemy sobie na dworze, misiu, tak? Skorzystamy z takich widoków. Cezary, gdzie tam idziesz do taty? Cezario. Czarek śpi, więc mamy chwilę dla siebie, trochę relaksu, siedzimy na dworze, ale walczymy z komarami. Więc ja trochę yy, opatulona w kocu, ale przylatują mi do twarzy i do rąk. O. Także
Co?
mówię, że walczymy z komarami.
No?
Mówię, że walczymy z komarami.
Tak. Walczymy agresywnie.
Ale plus taki, że Czarek poszedł ładnie spać.
Tak. Pięknie.
O Jezu, po twarzy się bije.
Może ci coś przynieść na tą głowę?
<laughs> Co mi przyniesiesz?
Proszę.
No, ale co mi proszek da na komary?
No, jutro już wracamy do Warszawy. Może krótki wypad, ale fajnie było się wyrwać, trochę zmienić otoczenie. W ogóle nie spodziewałam się, że trafimy na taką fajną miejscówkę. Myślę, że ją sobie zapiszemy i możliwe, że tu będziemy wracać. Bo jest naprawdę bardzo fajnie. Podlinkuję Wam, chociaż nie wiem, czy powinnam, bo jak podlinkuję, to mogę potem mieć problem z zarezerwowaniem tego miejsca. Ale może podlinkuję Wam namiary na to miejsce w opisie filmu. U, te komary. I już po wyjeździe wracamy do domu po bardzo słabej <laughs> nocy. Jesteśmy zmęczeni, ale Czarek już nam usnął na drzemce, Krzysiek tankuje, kawka w drogę i ruszamy do domu. Akurat dzisiaj pogoda się popsuła. Znaczy popsuła. Jest chłodniej, jest przyjemnie, ale chłodniej, trochę bardziej pochmurno, ale z jednej strony dobrze, że wracamy już do domu, bo Czarek w domu śpi najlepiej. E, więc tak. Ale wyjazd ogólnie uważam za bardzo udany, jak na pierwszy wypad nasz z Czarkiem gdzieś sami we trójkę. To naprawdę fajnie. Myślę, że Krzysiek też jest zadowolony. E, miejscówkę sobie zapisujemy na przyszłość na pewno i kończymy nasz długi weekend, który nie był tak długi, jak powinien być, bo w czwartek byliśmy w domu, ale e, takie trzy dni, w sumie dwa, super, e, trochę zmienić otoczenie, odświeżyć umysł, pomimo zmęczenia, naprawdę jestem zadowolona. Więc e, teraz mam tylko nadzieję, że trasa powrotna przebiegnie fajnie, bo to, że właśnie jechaliśmy w piątek, nie w czwartek, tak jak, czy w środę, tak jak wszyscy wyruszali na długi weekend, dał nam to, że nie było korków, ale wracamy w niedzielę, czyli tak jak wszyscy, chociaż no ruszyliśmy z samego rana, mamy dziewiątą jedenaście. I ruszyliśmy z samego rana, żeby po pierwsze w trakcie jego pierwszej drzemki, po drugie, żeby właśnie jakoś ominąć te korki. Mam nadzieję, że to nam się uda i nie będziemy wracać w ogromnych korkach. No ale zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie końcówka vloga, może jeszcze nie. A jeżeli tak, to dziękuję Wam za oglądanie tego naszego wypadu weekendowego i widzimy się w kolejnym filmie. Albo za chwilę. Szybkie. Meju, meju, szyby.
Kawa już czeka. I zaraz ruszamy.